Tkwimy cały czas w zadaniu piątym, na którego pomysł na wykonanie mam taki, że oprócz wszystkich tych odcinków, które w trójkącie już były dane w zadaniu, dołożyłem takie dwa równoległe do wysokości BD, zaznaczone są tu na rysunku na czerwono, przez co powstały dwa takie trapezy prostokątne. No i mój pomysł na rozwiązanie tego zadania to jest, że poszczególne tutaj nowe odcinki wszystkie dało się określić, znamy ich wartości. Nie wygląda to dobrze i zajęło masę miejsca, ale każdy z nich jest znany, wiemy dokładnie, ile wynosi. I jedynym nieznanym jest tak naprawdę ten X, czyli odcinek ND, no oraz ten odcinek BN, ale akurat nim się nie będę przejmował. I pomysł polega na tym, żeby pole całego trójkąta ABC wyrazić jako sumę pól, które tutaj widać na rysunku od P1 do P5. To wszystko udało mi się ująć w takie zgrabne równanie, które jest tak rozległe, że mi się aż nie mieści na ekranie, ale może spróbuję je trochę zmniejszyć, tak żeby się zmieściło. Nie wiem, co się wtedy stanie z jego czytelnością. Teraz ono się mieści na ekranie. Mam nadzieję, że nadal widać, co tutaj jest napisane. Można też powiedzieć, że przy jeszcze pewnych drobnych przeróbkach każdy z tych tutaj takich... A, zaraz, zaraz. Dobra, właśnie zdałem sobie sprawę, że zapomniałem o jednym elemencie jeszcze. Bo tak, ten ułamek pierwszy to jest pole dwóch trapezów zsumowane. Ten to jest P3, to jest P4, a brakuje tutaj tego ostatniego trójkąta, czyli trójkąta BLK, który akurat szczęśliwie ma pole równe 1/2.
No, ale faktem jest, że moje równanie było niekompletne. Ta 1 druga oznacza pole P5. To teraz wracam do myśli wygłoszonej przed chwilą. Można by było każdy z tych wyrazów wyrazić jako ułamek z mianownikiem 8, dzięki czemu wszystkie je da się do siebie dodać. Musiałbym tylko w tym celu, w tym wzorze na P3, zmieniam to w tej chwili w nawiasie, zamiast 6 napiszę 12 drugich, dzięki czemu mam 12 w liczniku, 12 minus pierwiastek z 3. Poprawię, żeby to było widoczne w sposób taki niezaprzeczalny. Dobrze, teraz można by to rozwiązywać dalej. Naprawdę bardzo żałuję teraz, że każdego z tych pól nie policzyłem osobno. Ale zrobię to teraz. P1 plus P2, to co mam tutaj teraz pod spodem, uproszczę na tyle, na ile to będzie możliwe. Na pewno mamy tutaj 12 plus 2 pierwiastki z 3, a x-ów jest tutaj tyle. 2 dodać 2 pierwiastki z 3. Ok, co prawda to wszystko dałoby się skrócić przez 2, ale na razie tego nie zrobię. Pole trzecie. Jak na razie wygląda na to, że też będzie miało ósemkę w mianowniku. No, dałem taką optymistycznie krótką kreskę ułamkową, no ale to ona taka nie będzie. I co my teraz mamy? Jestem teraz tu i próbuję uprościć to wyrażenie. Czyli każdy wyraz wymnażam z każdym, więc mam 48 pierwiastków z 3. Przynajmniej pierwszy licznik jest jedynką, więc tego przynajmniej nie trzeba. Odjąć 12, odjąć jeszcze raz 12 i dodać pierwiastek z 3.
No nawet nie była tak o wiele za krótka ta kreska ułamkowa. Więc mamy tutaj 49 pierwiastków z 3, odjąć 24. Ok, zaczyna to jakoś wyglądać. Pole czwarte, które jest tu. Im bliżej końca tego równania dużego, tym te wyrażenia są jakieś takie bardziej znośne. Pole czwarte to jest po prostu 9. Oj, wróć. To jest 9 pierwiastków z 3 przez 8. No a pole piąte to jest 1 druga. W takim razie, no będę teraz tak po japońsku pisał po prostu od dołu do góry. W takim razie 8 pierwiastków z 3, przypomnę, że to jest pole tego głównego trójkąta ABC. Będzie się równało. Największa... Aha, dobra, tutaj dopiszemy w takim razie, że to jest 4 ósme. To teraz kreska ułamkowa będzie potrzebna chyba dosyć długa. Nie wiem, dlaczego jest czerwona, ale niech już zostanie. Bo teraz dodaję do siebie wszystkie te rzeczy, które pod spodem się pojawiły. Dodać x razy. Mógłbym je nawet właściwie tutaj metodą kopiuj wklej poprzenosić. No ale chyba się powstrzymam. 49 pierwiastków z 3 minus 24. Dodać 9 pierwiastków z 3. Bardzo bym chciał, żeby mi się to zmieściło. Tutaj. I jeszcze dodać 4. A kreska ułamkowa troszkę dłuższa. I to wszystko jest przez 8. Co znaczy, że mogę to wszystko pomnożyć stronami przez 8. I więc zniknie nam kreska ułamkowa. Po lewej mamy 64 pierwiastki z 3, a po prawej pierwiastki z 3 pojawiają się tu, tu i tu. Jest ich 11 plus 49, czyli łącznie 60.
No, jak ta teza z tego zadania wyjdzie i zostanie udowodniona, to będę... Znaczy, i okaże się, że nie popełniłem żadnego błędu rachunkowego w międzyczasie, to będę bardzo z siebie zadowolony. Dobra. Wyrazy wolne to jest ta dwunastka, ta minus 24 i ta czwórka. Czyli co? 12 minus 20 to jest minus 8. Czy to jest minus 8? I dodać całe to wyrażenie z x, które tym razem akurat nie zawaham się użyć metody kopiuj wklej. Oj, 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 dobra. Wyglądało groźnie, ale jest. I to już jest całkiem sensowne równanie, które staram się teraz doprowadzić do końca. Zostawiając x-y akurat, akurat x-y zostawię po prawej stronie. No już zostawił. X-y zostawię. Hej, tylko coś mi się tutaj nie wszystko wkleiło, tak? Plus tutaj jest i tutaj też. A po lewej mam 4 pierwiastki z 3 dodać 8. Więc x to jest 4 pierwiastki z 3 dodać 8 podzielone przez 2 dodać 2 pierwiastki z 3. No, prawdę mówiąc, jestem już bardzo blisko końca tego zadania. Coraz bardziej się niepokoję, czy to będzie się zgadzało z tym, co głosi teza, czy nie. A właściwie ten znak równości nawet nie jest tutaj potrzebny, bo wiadomo, że w tej chwili trzeba potraktować licznik i mianownik różnicą tych dwóch wyrazów, które znajdują się w mianowniku, żeby między mianownikami można było zastosować różnicę kwadratów, dzięki czemu mogę tutaj napisać, że to jest 4 minus co? Minus 12.
A w liczniku 8 pierwiastków z 3. No naprawdę, bardzo się denerwuję, czym się to skończy. Teraz minus 8 razy 3, 24. Dodać 16 i minus 16 pierwiastków z 3. X równa się więc. Tutaj mamy minus 8 w mianowniku, a w liczniku minus 8 pierwiastków z 3 minus 8. Jeśli teraz licznik i mianownik podzielimy przez minus 8, dostajemy pierwiastek z 3 dodać 1. Jest mi niezmiernie miło ogłosić, że uzyskałem wynik, jaki był w tezie tego zadania. Więc to kończy to zadanie i cały dowód. Trwało to cały, prawda, ruski miesiąc. Jeżeli ktoś miał i wpadł na jakiś inny, szybszy pomysł, jak to zrobić, niech się podzieli ze mną i ze wszystkimi, którzy to oglądają w komentarzu.